Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać replikę znanego z wielu produkcji filmowych pistoletu M9 firmy Action Sport Games. Ta ciężka, w pełni metalowa replika wzorowana jest na modelu Beretta M92F. Na zamku znajdują się przyrządy celownicze, czyli stała muszka i szczerbinka, na które naniesiono białe kropki ułatwiające celowanie. Z boku zamka znajduje się obustronna blokada spustu, zapewniająca bezpieczeństwo. W rękojeści znajduje się magazynek mieszczący 25 plastikowych kulek kalibru 6 mm. Pistolet zasilany jest green gazem, a wystrzelona kulka osiąga prędkość 295 fps. Celność pistoletu zapewnia system podkręcenia kulki, czyli hop-up. Realizmu strzelania pistoletem M9 dodaje system odrzutu zamka, czyli blowback oraz spust pracujący w trybie single action, double action.